Sebix. Właśnie odebrałem <clears throat> mityczny. Dzisiaj będzie krótki film. Wczoraj chciałem jeszcze dać film, ale nie chciało mi się załadować, więc dzisiaj będzie film i jeszcze jakiś pewnie. To otwieramy najpierw Star Dropa. Postać Melody. Gdyby to był czwarty raz z rzędu jakiś skin, to bym nie wiem, co zrobił, ale Melody sobie troszeczkę ulepszę. A, chciałem na ósmy poziom, a tam. No dobra, fajna postać. Będę musiał jeszcze tarczę kupić. Nie wiem. To szybko bit. Albo to by się przydał na safe, a to na normalnym grę. To bym wziął szybki bita, gdybym miał więcej monet, to bym to. Co, widzowie, dziękuję za to, że graj, oglądacie mój film. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!